Cześć, witajcie na kanale M D D Fishing Team, z tej strony Damian. Dzisiaj wybrałem się również z Marcinem, podobnie jak ostatnio. No i co, za nami już godzinka łapania. Mamy jednego szczupaka, nie będę wam zdradzał co i jak. Także oglądajcie, a my działamy dalej. Marcin w akcji, dzisiaj pierwsza ryba dnia. Trochę to ciężko podebrać. No zobaczymy, jak sobie Marcin poradzi. Mam. Ile ma? sześćdziesiąt ile to ma? sześćdziesiąt ile? osiem, tak? sześćdziesiąt dziewięć, no. Także no, początek już jest. Taki dziwny trochę pysk ma.
Dziwne ukształtowanie.
No, pysk ma trochę niekształtowany, no. No dobra, rybka wraca do wody. I poszedł. No to gratulacje, panie. O, panie, patrz, i to jest Żyd po rybę. Mam. Nie, no i on idzie, wiesz? Tylko albo go z zielskiem ciągnę, bo ciężki się wydaje. Ja już widzę go. A nie jest taki chyba zły, zobacz. Ech. Chwilę powalczył, zobacz, jak szmatę już ściągnę. Ja widziałeś, tylko wrzuciłem od razu strzał. Chociaż powiem ci, że jakoś dziwnie się wpiął chyba z boku znowu. Zobacz, no nic nie walczy. A w pysku ma, ma w pysku. Tylko tak dziwnie złapał, wiesz? Pokaż się, ile ty będziesz miał. No siedem dych na pewno, nie? Jak nie osiem. No ładny jest, no.
osiemdziesiąt pięć.
Ile? osiemdziesiąt pięć, no proszę, ładny, ładny. Jak widzicie, pierwsza rybka już jest. No, z ponad godzinkę nie mogłem nic nawet brania zrobić. A tu proszę, jedno branie. Od razu konkret, osiemdziesiąt pięć centymetrów. Gumka Westin Shadtiss Slim, czternaście centymetrów. W kolorze Official Roach. Także mamy z Marcinem już po jednej sztuce. Oczywiście rybka wraca do wody. Zobaczcie, jaka piękna bestia. osiemdziesiąt pięć.
Tak, to już coś. No nic, działamy dalej. A ona sobie niech odpocznie. A to przynęta, na którą go złapałem. Westin e, ShadTeez Slim. On ma czternaście centymetrów na główce ośmiogramowej. No niestety ShadTeezów normalnych już nie mam, także <laughs> nie działamy ze slimami. Ale kolor robi swoje. Ole wziął pięknie, ole petardo branie. Ale musiał prowadzić chyba całą drogę, wiesz? Bo no, podejrzewam, z drugiego brzegu wyszedł. Aż w końcu zebrał. Masz? Kolejny grubasek. Ale ten na pewno mniejszy jest. siedemdziesiąt sześć centymetrów. Ale już ładny, grubiutki naprawdę. No to dobra, patrzcie. siedemdziesiąt, ile mówiłem? sześć, nie?
Mhm.
To, także siedemdziesiąt sześć, ta sama przynęta co wcześniej, na osiemdziesiąt pięć. W międzyczasie jeszcze spiąłem dwie sztuki, także coś się dzieje. Nieźle. Ale widać, że szczupaki już grubiutkie, nabite. Także ostatnio były co dwa dni przymrozków. Także stawiam, że już zaczynają gryźć. Szczupaki w mega kondycji, tylko do, do wody je wpuścić i od razu chcą już odpływać. No, gdzie? Idzie, idzie. Jednego, a Marcin w międzyczasie ma kolejnego. Pokaż. No.
O, wyszedł ładnie.
O, patrz, wyszło samo, no. <laughs>
Taki pistolero, kurde.
Także czwarta rybka, taki podejrzewam pięćdziesiąt parę, pod sześćdziesiąt nawet.
Czekaj, czekaj. Nagrywam. Marcin miał branie. Pod samym brzegiem mu wyszedł. Może mu weźmie jeszcze raz. Już idę z podbierakiem w razie W. Tak, widziałem, widziałem, no. Co, wystraszył cię? Jest, jest. O, ładny! O, poczekaj, czekaj. Ładny, ładny. Ale patrz, przyszedł, poprawił, widzisz? O, panie, pokaż go, pokaż go. Ładny, ładny jest. Daj go tu ładnie do podbieraczka. Kolejny grubasek. Stawiam gdzieś w okolicy osiemdziesiątki. O, wygląda.
Nieźle.
O, dziąsło dostał z boku, no.
To ładnie.
Dobra, jest. No, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem.
siedem osiem.
Ale już ładny, zobacz, jaki nabity fajnie jest. Zobaczcie, jaka piękna sztuka. To jest to, po co się przyszliśmy.
A.
Ale widać, że się ruszyły, bo mamy trzecią rybę w przeciągu ilu? Pół godziny? Także, także jest dobrze, nie? Dobra, kolejny dowraca do wody. Także Marcin prowadzi trzy dwa. No, puścił, o, idzie, zobacz. A. No, panie, gratulacje.
Dziękuję.
Witajcie, witajcie. Krótka relacja. Mamy godzinę trzecią. E, nadal działamy. Brania się trochę uciszyły, także na razie mamy pięć szczupaków i chyba ze cztery spięte, także wynik naprawdę dobry. Jak widzicie, mamy kibiców. Tam jest Marcin. Także jeszcze mamy z dobrą godzinę, z półtora godzinki łapania, także miejmy nadzieję, że coś jeszcze dziobnie. Kolejni kibice, zobaczcie, w krzakach. Konie, tam jeden. Tam widać drugiego, nie wiem, czy go widać dobrze. Chodzą po brzegach i krzaki obżerają. Już, już, już nie chcę. Raz został dziąsło. No. Siedzi.
No.
Ale płynie w moją stronę. Chyba nie jest duży, wiesz?
Branie było dziwne, nie jest duży, wiesz? Dawaj go do, do podbieraczka, będzie trzy trzy, panie. I walczymy dzisiaj o, o złote gacie. Nie, chociaż nie jest taki zły aż. Ten ma sześćdziesiąt pięć centymetrów. Także kolejna ryba, sześćdziesiąt pięć centymetrów.
Dajesz.
Kolejny raz westinek. Łapałem już na muszkę, łapałem na wahadła. Na wahadło nic nie miałem, na muszkę miałem jednego, też spiąłem pod brzegiem. Także jak na razie sprawdzam się najlepiej westinek czternastka. Kolejny ucieka już i poszedł. Ostatnią godzinkę poświęciliśmy na inne miejsce. Łapaliśmy teraz w sumie przez godzinę grubymi przynętami od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch. Bez żadnego brania. Marcin tam jeszcze rzuca. Także już kończymy. Wynik końcowy sześć ryb. Tam ogólnie z cztery, tam chyba spięte. Także zadowoleni. Największy osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt sześć, tam kilka sześćdziesiątek. Także fajny dzionek. Jak się film wam podobał, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.